Witajcie! Pośród zabytków, które mają znaczenie w skali światowej, można znaleźć wiele starożytnych klasztorów i świątyń posiadających niezmienną atmosferę od stuleci. Najstarsze i najciekawsze klasztory znajdują się w trudno dostępnych miejscach. Na stromych zboczach gór, wysokich klifach, na piaskach niekończących się pustyń i w nieprzeniknionych lasach. Setki lat temu do takich klasztorów mogły się dostać jedynie osoby najbardziej zdecydowane i oddane swojej wierze. Dziś te piękne klasztory są atrakcjami turystycznymi dla tysięcy odwiedzających. Sama droga do sanktuariów religijnych może okazać się niezapomnianą przygodą i wymagać od podróżujących sporej odwagi, determinacji i wytrzymałości fizycznej. Taung Kalat to klasztor buddyjski położony na szczycie góry Popa w Birmie. Jest jedną z najpiękniejszych świątyń na świecie. Mówimy o schodach liczących siedemset siedemdziesiąt siedem stopni, klifie o wysokości siedmiuset trzydziestu siedmiu metrów oraz dwustu źródłach wody, które razem tworzą Taung Kalat. Góra Popa to tak naprawdę wygasły wulkan. Ostatnia erupcja wulkanu miała miejsce w czterysta czterdziestym drugim roku przed naszą erą. Wysokość szczytu Popa wynosi tysiąc pięćset osiemnaście metrów. Przy dobrej pogodzie wulkan Popa można zobaczyć z odległości nawet sześćdziesięciu kilometrów. Z góry widać starożytne miasto Pagan. Po drugiej stronie góry rozciąga się kanion głęboki na dziewięćset czternaście metrów, a na południowy zachód od góry znajduje się skała Taung Kalat o wysokości siedmiuset trzydziestu siedmiu metrów, zwana czasem Górą Popa. Na szczycie klifu wzniesiono klasztor buddyjski Taung Kalat, któremu przypisuje się różnorodne mistyczne właściwości ze względu na wyjątkowe położenie na wulkanie. Klasztor powstał na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w bardzo malowniczym miejscu. Góra Popa to prawdziwa oaza, ponieważ w jej wnętrzach skrywają się liczne źródła. Dzięki żyznej glebie wulkanicznej na górze i wokół niej rośnie wiele drzew i ziół. Miejsce na budowę klasztoru Taung Kalat zostało wybrane nie tylko ze względu na trudną drogę do jego bram. Góra Popa uważana jest za najsłynniejszą i posiadającą najwięcej mocy świątynię duchów. Miejsce to od czasów starożytnych uważane było za święte. Góra nazywana jest Olimpem Birmy. Istnieje trzydzieści siedem duchów, które w buddyzmie są czczone na równi z Buddą. Zgodnie z legendami górę Popa zamieszkują najpotężniejsze duchy. Klasztor posiada specjalną salę, w której znajdują się posągi trzydziestu siedmiu duchów odpowiedzialnych za różne aspekty życia Birmańczyków.
Liczące siedemset siedemdziesiąt siedem stopni schody prowadzące do klasztoru Taungkalat i sam klasztor zostały zbudowane dzięki staraniom znanego w Birmie mnicha U Kandi. Całe swoje życie poświęcił ascezie na rzecz budowy pagód i świątyń na naturalnych wzgórzach. Oprócz klasztoru Taungkalat najsłynniejszymi dziełami na jego liście są renowacja kapliczek na wzgórzu Mandalaj i pagoda Złota Skała, miejsce słynnego buddyjskiego sanktuarium. Na dużym skalnym grzbiecie Guch w północnej Etiopii położony jest kolejny z najbardziej niedostępnych kościołów świata – Abuna Yemata Guh. Wyobraźcie sobie, że wejście do świątyni wykutej w jaskini znajduje się na wysokości dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt metrów i można do niej dotrzeć jedynie pieszo, co zajmuje czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut. W niektórych miejscach ryzykuje się własnym życiem. Do świątyni nie prowadzi żaden konkretny szlak. Przy wejściu znajduje się tylko platforma o szerokości jednego metra i długości dziesięciu metrów. Pozostała część wspinaczki to praktycznie same pionowe klify, przeprawy linowe i wąskie ścieżki wykute w piaskowcu. Turyści z nadwagą, lękiem wysokości i skłonnością do zawrotów głowy raczej nie podejmują ryzyka wspinaczki. Przydaje się za to umiejętność wspinaczki skałkowej. Ci, którzy dotrą do kościoła, są zachwyceni widokami i możliwością dotknięcia tej starożytnej świątyni. Uważa się, że kościół został wykuty w skale około szóstego wieku. Dokładna historia powstania nie jest znana, ale jedna z legend głosi, że kościół nosi imię ojca Jematy, kapłana, który w piątym wieku wykuł kościół w skale. Niektórzy mówią, że wybrał wysokie miejsce, aby uniknąć wrogów. Inni z kolei uważają, że jest to próba odnalezienia prawdziwej boskości. Sufit jaskini pokryty jest dwoma pięknymi freskami o misternych wzorach, obrazami religijnymi i twarzami dziewięciu z dwunastu apostołów Chrystusa, a na ścianie przedstawiono kolejnych trzech. Na grzbiecie konia jest założyciel kościoła Abuna Yemata, a obok jego bratanek Beniamin, który namalował te freski. W kościele znajduje się prawosławna Biblia z jasnymi, kolorowymi obrazkami na arkuszach z koziej skóry. Słudzy kościelni są bardzo dumni z tej świętej księgi i chętnie pokazują ją turystom. Trzeba być mocno wierzącym chrześcijaninem, aby udać się w to miejsce i odprawić nabożeństwo. Miejscowi, choć wspinając się ryzykują życie, zabierają także swoje dzieci. Po drodze do kościoła znajduje się cmentarz pod gołym niebem, wypełniony szczątkami szkieletów zmarłych księży. Miejscowi jednak twierdzą, że podczas wspinaczki nie spadł ani jeden duchowny. Po prostu mają taki zwyczaj pochówku.
Na całym świecie istnieje wiele różnych kościołów, które z tego czy innego powodu można nazwać wyjątkowymi. Kościół bez jednego gwoździa, kościół na wyspie, kościół z żywych drzew, kościół na klifie. Jednak kościół na kolumnie Kacki w Gruzji wyróżnia się tym, że stoi na czterdziestometrowym monolicie, na który przez wiele lat najzwyczajniej nie dało się wejść. Oczywiście jak każda budowla wzniesiona w niezwykłym otoczeniu, kościół na kolumnie Kacki dał początek wielu legendom. Pierwsza wzmianka o tym monolicie znajduje się w metrykach gruzińskiego księcia Wachushitiego Bagrationi, żyjącego w latach od tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego piątego do tysiąc siedemset pięćdziesiątego ósmego i już wtedy znajdowała się na nim świątynia. Niestety nie wiadomo, kto i kiedy dokładnie ją zbudował. Przypuszcza się, że kościół powstał gdzieś pomiędzy szóstym a ósmym wiekiem. Miejscowi mieszkańcy wierzyli, że kolumna ta pomaga zbliżyć się do Boga, przy czym dla nich monolit był uosobieniem Boga płodności. Kościół zbudowano po przybyciu chrześcijaństwa, odprawiano w nim modlitwy i obrzędy religijne. Następnie w wyniku najazdu Imperium Osmańskiego kościół uległ zniszczeniu, ale jego fundamenty przetrwały do dziś. Swoją drogą istnieje legenda, że na fragmencie zachowanego muru archeolodzy znaleźli wyryty w kamieniu napis: Jestem wielkim grzesznikiem i dlatego zbuduję tu dwa domy, jeden dla Boga, a drugi dla siebie. Pierwszą poważną eksploracją tego obszaru w naszych czasach była wyprawa ekspedycji prowadzonej przez alpinistę Aleksandra Dżaparidze oraz pisarza Lewana Gotła. Udało się im wspiąć na szczyt kolumny, gdzie odkryli ruiny świątyni. Wiadomość ta została przyjęta z entuzjazmem przez okolicznych mieszkańców, po czym rozpoczęły się pielgrzymki w górę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku mnich Maksym dotarł do skały i spędził całą zimę u podnóża kolumny. Maksym zaczął otrzymywać darowizny na budowę nowej świątyni. Rozpoczęcie budowy stało się jednak możliwe dopiero dzięki dotacjom państwowym. Badania archeologiczne trwały dziesięć lat i dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku ostatecznie wybudowano nowy kościół. Nowa świątynia nosi imię Maksyma Wyznawcy. W pełni odzwierciedla zarysy oryginalnej świątyni. Jest to prosta kamienna sala o wysokości trzech i pół metra i szerokości czterech i pół metra. Nieco z boku znajduje się niewielka krypta, w której kiedyś znajdował się grobowiec. U podnóża monolitu postawiono krzyż Bolnisi. Z daleka kolumna Kacki sprawia wrażenie niemożliwej do zdobycia, ale z jednej strony znajdują się teraz podwieszane schody, które choć wyglądają niebezpiecznie, są używane od ponad siedemdziesięciu lat. Na górę można wspiąć się po wiszących schodach, co wymaga sporej odwagi, a także pozwolenia opata klasztoru. Zainstalowano je po pierwszej wyprawie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Kobietom surowo zabrania się wspinaczki na kolumnę Kacki, ponieważ zgodnie z przepisami klasztornymi osoby płci żeńskiej nigdy nie były wpuszczane do klasztoru.
To Skellig Michael, skalista wyspa położona prawie trzynaście kilometrów od wybrzeży hrabstwa Kerry w Irlandii. Z dwóch odległych wysp w okolicy wystających z pomiędzy fal Oceanu Atlantyckiego, ta jest największa. Skellig Michael to około dwudziestu dwóch hektarów skał, a najwyższy punkt, zwany Kosą, znajduje się na wysokości dwustu trzydziestu metrów nad poziomem morza. Wyspę wyznaczają dwa bliźniacze szczyty i dolina pomiędzy nimi, znana jako Sela de Cristo, co sprawia, że jej teren jest stromy i niegościnny. W legendach mówi się o znaczeniu wysp w prehistorycznych czasach pogańskich, ale znana historia Skellig Michael rozpoczyna się od momentu, gdy w połowie siódmego wieku w pobliżu szczytu założono gaelicki klasztor. Na świątynię składały się kamienne chaty przypominające ule, skupione wokół kaplicy i mały ogród warzywny. Był to prawdziwy azyl dla nielicznych mnichów, którzy tu mieszkali, a dostać się można było tam jedynie pokonując sześćset kamiennych schodów w skale. Na najbardziej wysuniętym na południe krańcu wyspy znajduje się kolejna kaplica, przeznaczona dla jednego mnicha poszukującego prawdziwej samotności pośród skalnych wież przypominających katedrę. Spokój klasztorny został zakłócony w dziewiątym wieku, kiedy kilka najazdów wikingów zagroziło istnieniu tej małej społeczności. Ale mimo to klasztor istniał aż do dwunastego wieku, kiedy to mnisi opuścili wyspę i przenieśli się na kontynent. Wyspa jest szczególnie interesująca dla archeologów, ponieważ osada klasztorna zachowała się w wyjątkowo dobrym stanie. W skale można znaleźć pozostałości wieży mieszkalnej, szereg megalitycznych kamieni oraz płytę z napisem w kształcie krzyża, znaną jako Kobietę Płaczu. Klasztor położony jest na wysokości od stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu metrów, Sela de Cristo na wysokości stu dwudziestu dziewięciu, a latarnia morska na wysokości trzydziestu siedmiu metrów nad poziomem morza. Do klasztoru prowadzą wąskie, strome schody kamienne, które zaczynają się w trzech punktach na przystani. Do ermitażu na południowym szczycie prowadzi niebezpieczne podejście i jest praktycznie zamknięte dla zwiedzających. Ponieważ przeprawa lądowa jest często utrudniona, a miejsca lądowania są odsłonięte, wyspa jest dostępna tylko w miesiącach letnich. Nawiasem mówiąc, wyspa była wcześniej stosunkowo mało znana, ale stała się sławna, gdy postanowiono ją wykorzystać jako plan zdjęciowy do Gwiezdnych Wojen. Przejdźmy teraz do centralnej części przepięknej wyspy Sri Lanki, która ma kształt łzy. To tutaj, nad zielonym dywanem malowniczej dżungli wznosi się wyjątkowa samotna skała, którą starożytni mieszkańcy Sri Lanki porównywali do śpiącego lwa, od którego tak właściwie pochodzi jej nazwa, czyli Sigiriya. Wprawiająca w zdziwienie fanów ekoturystyki trzystudziesięciometrowa skała Sigiriya jest jednocześnie naturalną i kulturową perłą Sri Lanki, ponieważ na jej szczycie w odległej przeszłości znajdowały się budynki starożytnego miasta. Pierwszymi, którzy zauważyli Sigiriję, skałę z czerwonego gnejsu, byli mnisi z sekty buddyjskiej Mahajany, którzy w drugim wieku przed naszą erą dali początek rozległemu klasztorowi w jaskiniach ze świątyniami w jej wnętrzach. Spokojna przestrzeń wokół skały Sigiriya, a także jej oddalone położenie od obszarów zaludnionych pomagały mnichom skupić się na duchowym aspekcie egzystencji, ale w piątym wieku ta idylla miała się zakończyć. Dumna, stroma skała Sigiriya miała stać się schronieniem dla ojcobójcy i zdradzieckiego uzurpatora władzy króla Sri Lanki Kasapa, który w obawie przed zemstą oszukanego brata postanowił przenieść stolicę swego państwa z miasta Anuradhapura do bezpieczniejszego miejsca. Po wybraniu szczytu pięknej skały Sigiriya na swoje schronienie, król Kasapa nakazał najlepszym architektom królestwa udekorować go pałacem godnym jego majestatu. Architekci, którzy z entuzjazmem przystąpili do realizacji projektu nowej stolicy, spełnili wszystkie oczekiwania władcy i oprócz wzniesienia luksusowego zamku na szczycie skały Sigiriya, dołożyli również starań, aby upiększyć teren otaczający klif. Gdy na placu powstały malownicze ogrody, równe alejki, zbudowano mosty, wykopano stawy i piękne fontanny, budowniczowie ze Sri Lanki zamienili nieprzeniknioną dżunglę w kwitnący park, z którego prowadziły kręte schody wykute w litej skale, kończące się na szczycie skały Sigiriya. Po tych starożytnych schodach turyści mogą dotrzeć na płaski szczyt skały Sigiriya, gdzie na prośbę króla Kasapa utworzono luksusowe tarasy otoczone ozdobnymi drzewami, gdzie obecnie wznoszą się ruiny pawilonów, sal medytacyjnych, platform obserwacyjnych i galerii. Pałac Królewski, który w starożytności nazywany był twierdzą w chmurach, był zwieńczony najwyższym tarasem skały Sigiriya, który został zaprojektowany w formie gigantycznej figury lwa, co było symbolem potęgi Kasapa. Dziś po przepięknym lwie pozostały tylko jego masywne łapy, pomiędzy którymi rozpoczynają się kręte metalowe schody prowadzące wprost do bram Pałacu Królewskiego. To wszystko na dziś. Jeżeli ten film okazał się dla Was interesujący, dajcie lajka, a także komentarz pod spodem. Do zobaczenia wkrótce.